dziewięćdziesiąt podmiotów wykonawczych zgłosiło się do nas do Dębna w tym roku, co daje liczbę osób od dwustu pięćdziesięciu do trzystu. Paru nie przyjechało, także myślę, że jesteśmy w okolicach dwustu pięćdziesięciu. Także to jest piękna liczba, czego świadkiem jesteście wy, moi drodzy. Mamy w tym momencie ogłosimy werdykt w kategorii dzieci od lat sześciu do czternastu i oczywiście zespoły, duety, trio.
I zaczynamy od y, wyróżnień w grupie tej naszej no, najmłodszej, bo lat czternastu. Dyplom wyróżnienia otrzymuje Amelka Abrasowicz. Kolejne wyróżnienie Karina Sobczyńska z Chełmu. Nie dowierzasz, a jednak, proszę bardzo. Lenka Wasi. No a brat? Jest brat? Tak za warkot złapać i się przyczepić, nie? Chodź, Jaśko. Kolejne wyróżnienie Bartek Żuga. I kolejne wyróżnienie Janis Podgórny. Nastka Kołodziejczyk. Wyróżnienie. Czekolada. I wyróżnienie Dominik Taraciński. I wyróżnienie Lenka Kopaczel. Dobra. Przekażemy w takim razie. Wyróżnienie Sofia Jelonkiewicz. Kolejne wyróżnienie Miśka Brożek. Wyróżnienie dla Klaudii Szuciek. Kolejne wyróżnienie odbierze Wiki Urbaniak. I wyróżnienie Kacper Koster.
Super, gratulacje. Proszę bardzo. Kasper kupiony przybija. Kasper, Kasper.
Oczywiście, tak.
Nie pierwszy raz. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
I wyróżnienie dla
Dziękuję.
Franek Prażanowski. Wyróżnienie w tej grupie odbierze, mamy nadzieję, Julka Wiśniewska. I zaczynamy w tej kategorii od miejsca trzeciego. I to jako soliści. Dyplom za zajęcie trzeciego miejsca odbierze Emily Ezekwe.
Gratulacje. Się bardzo trzęsie, poczekaj. Misiek idzie.
Drugie miejsce w tej kategorii zajęła Miśka Lewandowska.
Gratulacje, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, i tutaj nie było absolutnie najmniejszej, najkrótszej nawet dyskusji, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce. W tej kategorii zajęła Wiktoria Taracińska.
Gratulacje. Proszę. Cześć, cześć. Witamy w Polsku, tak? To co, robimy zdjęcie, tak? Dobra. Chodź tutaj. Proszę popatrz.
Duety, wyróżnienie przyznaliśmy duetowi Rajwa.
Proszę, to dla Ciebie i dla Was.
To ja przekażę. Gratulacje.
Przyznaliśmy dwa miejsca trzecie. Pierwsze z tych miejsc, tak o po prostu, to nie ma tutaj jakiejś kolejności szczególnej, otrzymuje duet świąteczny. I drugie, trzecie miejsce dla duetu Amelka Kożuszek i Martynka Kaczmarek.
Jest do mnie, zapraszam. Bo to jest słodkiego.
Teraz drugie miejsce. Drugie miejsce było jedno i to miejsce otrzymuje duet Kinga i Fabian.
Zapraszam do mnie.
Pierwsze miejsce w tej kategorii duety yy, zajęły osoby, które wykazały się opanowaniem. Ten duet to Kacper Koster i Agnieszka Majka, a właściwie Agnieszka i Kacper.
Szybko, szybko, szybko. Szybka decyzja, szybka, szybko. O, dobra.
Już, już, już od rogacza zaczynasz to.
Obracamy się, uwaga.
Kasperek.
A co? No to musimy...
Super.
To dziękujemy.
Pierwsze, jak i drugie wyróżnienie dla zespołu flażoletowego i zespołu Płomyki. No dobra, to weźmy dla Płomyki.
Dobra.
Proszę bardzo.
Umyki. Czekaj, tutaj, dobra. I na górę jeszcze dwa.
I flażolety. Flażolety. Musicie sobie pociąć na tyle pasków, żeby dla każdego starczyło.
I teraz do nas. Proszę bardzo. Zapraszamy do zdjęcia. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Mieścimy się.
Drugie miejsce w tej kategorii otrzymuje schola liturgiczna Awen. No i szanowni Państwo, żeby powiedzieć o pierwszym miejscu, przydałby się tutaj jakiś mały impuls.
Gratulacje. Zdjęcie robimy, uwaga. Nie, nie zasłonicie, tak. Tutaj pana Michała zasłonicie.
Bo jesteśmy z czasem do przodu i nie będziemy już tej naszej najmłodszej kategorii wraz z waszymi rodzicami, przyjaciółmi i opiekunami tutaj dłużej trzymać. Pojawiła się na naszej scenie pewna formacja, dla której nie ma żadnych oporów, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o śpiew wielogłosowy, dla których nie ma żadnych oporów, jeżeli chodzi o muzykalność, odwagę na scenie i zgranie. Synchron w tym zespole wokalnym podsycany był na pewno rodzinnym fanklubem, co my oczywiście doceniamy jako gest bardzo życzliwy. Ale szanowni Państwo, ciężko mówić tutaj o, o jakiejś takiej rywalizacji, ponieważ ten zespół był tylko jeden, ale powalił nas z krzeseł, po prostu śpiewały w trzy głosie, nie boją się niczego, są po prostu rewelacyjne. Trzy pierwsze miejsca dla każdej dziewczyny. A ponieważ nasza drukarka nie przewidziała takich nagród, to musicie po prostu troszeczkę przeżyć.
Naprawdę wielkie, wielkie podziękowania dla rodziców. Wielki szacunek za, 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 te, za tą piękną estetykę świąteczną. Dziękujemy bardzo. Tak, szanowni Państwo, dziękujemy w tej części. Dziękuję jurorom, dziękuję wszystkim. Wracamy do pracy po prostu. Teraz pani burmistrz musiała iść do domu.